To mamy tak, 10 zł wyszła z czekoladą i 8 zł różane. 18. I fajnego dnia i proszę pozdrowić panią Agnieszkę.
Jeszcze ze śmietaną taki duży.
Ja leży, kaszle.
Zdrówka jej życzę. O, ale ją wzięło, no.
L4 ma, nie?
O, biedna.
Poprosimy tak, dwie róże, dwa budyni i dwa czekolady.
Dobra, dwie róże, dwie budyń.
Zamknie pan tu za mną.
Zamknę, zamknę!
I to myśmy jeszcze tam mieli czekolady dwie.
Tak. Mak chcesz?
To będzie 10.
Co nie 6? To mało. Masz
Tu dam siateczkę, będzie się wam lepiej niosło.
Wystarczy. Będzie się lepiej niosło, tak.
I co jeszcze będzie?
To wszystko kartą.
Dobrze. Proszę bardzo, to mamy 28 zł.
Chciałem piec, ale powiem panu. Taki bałagan w tym domu potem wychodzi, że...
No, wie. I bałagan, i zapach,
Nie no, zapach to fajny, ale bałagan. W tamtym roku świętego Saigonu narobili.
I bo taka prawda, nie? Żeby upiec parę pączków, a potem trzeba wszystko umyć, żeby się nie...
Ale były dobre.
Ja, no wie pan.
Wizualnie nie wyszły, ale dobre były.
Ale najważniejszy smak, no dokładnie.
Tak.
To wszystkiego dobrego, dziękuję.
Dziękujemy, do widzenia. Masz tą torbę. To nie umrzemy z głodu, mamy co jeść.